Co? Jakie kurwa to są ten? Jakie tu są te.
Ile?
Grypsy, grypsują normalnie coś czerwone i coś.
Ja też nie chuj chodzi w ogóle.
Ja pierdolę.
Weźcie przestań.
Ej, dobra, czekaj, ja muszę to przeczytać.
Oni dosłownie czytają czat i mówią, ja pierdolę.
Dawaj jej linijką po piździe, jak w szkole się poczuje.
Nie czytaj tego.
To jest kurwa niesamowite. To jest niesamowite, że ktoś tak kurwa.
Ja to o tym mówiłem tak szczerze.
To nie mój widz jak coś, to jakiś...
Ej, ej, błagam, daj mi mój telefon, przeczytam wam coś, co piszą na Spotted w ogóle jakiś...
Nie, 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 może.
Weź, kurwa, że...
Nie, weź tego nie czytaj.
Kontrola, kontrola.
A zbanują wam, kurwa.
Kontrola.
Ale zobaczę co
Nie,
Kontrola, kontrola.
ten.
nie, nie.
Nie, jak kontrola będzie, to wyjebane tak szczerze.
Lepiej nie.
Ja skontroluję, czy które może, które jest spoko.
Nie, bo tam jest coś, że...
O kurwa.
No kurwa.
No, ale dobra, po prostu ci pokażę tak for fun, dobra?
Coś o tych takich, no.
No.
Bo to też jest, kurwa.
Jestem chłopakiem.
Co?
Nic.
No aha.
Co ja czytam?
Ale to akurat spoko, nie?
Ale to jest takie dziwne, dlaczego ludzie piszą takie rzeczy?
A co piszą?
No, że jest chłopakiem i że...
No to, co dzisiaj pokazywałam.
To jest spoko? To jest spoko?
No, w sensie...
To jest jakiś gej jebany.
No, ale...
A
No bo to samo.
Ja pierdolę.
oj, oj, oj.
To nie, no w sensie
Nie, ale tak można.
Nie, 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 nie.
tak...
Ja
Nie.
Dobra, to jest
Nie, no i nie.
W sensie, że chodziło o ten, o to, że... Kurwa, no nie, no nikt nie jest zjebany, każdy jest kochany, każdy jest kochany.
I nagle 50 osób więcej.
Ja pierdolę.
Nie, no nie możesz tak mówić.
Aha, wyszłam stąd. Czekaj, no serio, nie mów tak.
Nie, no nie jebiemy nikogo.
Ej, stary, pokaż cycki.
Chyba tam nie staniesz, no.
Nie, nie będę pokazywać.
Dobra, a ty pijesz to czy nie?
Nie mów, nie mów, nie mów.
Przez tępą blondynę zbanują kanał.
Przeproś Twitcha, bo tutaj, no, bo tu nie, no.
Ja mam przeprosić?
No, weź przeproś.
No, przepraszam. Ej, szczerze, przepraszam wszystkie osoby, które mogą urazić w tym momencie.
A kogo przepraszam?
Tak, tak.
Naprawdę, bo to nawet nie jest śmieszne. Nawet ja tego nie miałam na myśli, po
No, no.
Ona po prostu przeczytała to z
prostu...
Tak, tak.
czatu, no.
Chodziło o to, że jej się bardzo podobał, dlatego, nie?
Nie wiecie co, bo po prostu takich
Że ona by chciała...
Mega lubi, mega lubi.
rzeczy się nie...
No, no.
Przepraszam.
Nie wiem, pijesz?
A ja czekam, on miał to wypić.
Serio?
Czemu ja miał? To na pół napijemy, co?
Na pół?
Na pół?
Mówisz w ogóle, kurwa.
A czemu mamy całego?
Co ty gadasz?
Czemu mam całego?
No dobra, no to wypij trochę, ja wypiję po tobie, dobra? I to wypij.
No, no, git, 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 git.
Tak kurwa pijesz.
Ale to nie jest żart, przeprosiłam tę osobę. To naprawdę jest przykre. Dlaczego się wstydzisz?
Jak możecie to gówno pić?
Teraz bo przeżyłeś to chyba, co?
Nie no, git, ale ja nie lubię wody, nie? Smakuje tak jak ścierwo jakieś.
Ej, wiecie, że ci... Jak się mówiło na tych moich
Afroafrykanie.
Afroafrykanie, no.
Afroafrykanów, to oni na przykład...
Ja będę pamiętać, to jest takie super powiedzonko, że ja będę pamiętać.
Ej, szczerze, wiesz, że ja znałam gościa przez 3 miesiące, widziałam się z nim prawie codziennie. Ja nie zapamiętałam jego imienia. Ja nie pamiętałam.
Dla mnie to jest każdy jest Ali.
Nie wiem, Ali jest fajny.
Ali? Okej, Ali, słuchaj.
Ale co? Czemu?
Nie, ja spotkałam jakiegoś... On się nazywał Michał i ja go spotykałam codziennie przez...
Michał? Nie Afroafrykanin?
Tak. Nie, on był z Polski.
A, okej.
Ale nie pamiętam jego imienia przez 3 miesiące.
Baby boy.
Ty pamiętasz moje imię?
No weź. Nie.
Janek.
No.
Ja.
Oj, o kurwa, i przesada tak szczerze.
Nie,
Ej,
Dobra, wiecie co?
spoko.
szczerze, nie mam pojęcia.
Tak szczerze?
Nie, git, git, git.
Filip! Filip!
Kurwa, ty! Ale nie oblewaj mnie, mordo!
Mogę, nie? Plecaczek.
Możesz plecaczek. Dobra, wytrzyj się, nic się nie dzieje.
Ja pierdolę.
Wytrzyj się.
Masz te?
Tu masz gdzieś, kurwa,
Tak, wiemy, że lizał się z transem.
O, tam ściera jest.
tak, kurwa, tu masz ścierę, patrz, ona się grzeje.
Nie.
Dobrze, że mnie nie obrzygałeś po prostu, nic się nie dzieje.
Żartujesz?
Ja pierdolę.
Ej, ktoś cię kiedyś obrzygał?
Spodnie ci spadną.
No kurwa, nie wiem, nie wiem.
A chcesz pasek?
Nie no, fajnie tak luźniutko,
To tam się masz pasek.
Ale to kurwa,
taka afroafrykańska kultura,
Słucham?
po pierwsze masz rozpięty rozporek.
ty.
Nie da się tego zapiąć, stary.
Ty, masz afroamerykańską kulturę.
On nie umie zapiąć guzika.
Bez kitu, wiesz co, kurwa, tak będę się wchodził, no.
Ja nie zapnę guzika.
Bez kitu.
Nie, ja tylko zobaczyłam i powiedziałam, co ty kurwa zrobiłeś?
Afroafrykańska, ty.
Kabak.
Zimno mi będzie. Co?
Zapnij to.
Kto?
Kasper.
No.
Ej, ja spierdalam.
Afroafrykańskie.
No to sobie wszystko niszczy.
Ej, no ale kurwa, niech on to zapnie, on nie będzie tak...
Kurwa, nie mogę, kurwa.
Widzisz, jak on wygląda?
Jest okej, zajebiście jest.
Ale ty widzisz, jak on kurwa
Dobra, w dupie to
Serio zajebiście.
wygląda?
wyjebane.
W chuj bym ci dał dupy.
Super wyglądasz. Co?
Ale dupa.
Wyjdź.
Jakbym był cieplejszy, to by w chuj bym ci dał.
Tak? No ja w sumie tak szczerze.
No.
Szczerze.
No. Ty też.
Mógł się skusić, no.
No i git, kurwa.
Skusił. Kurwa, jak się zapomniałem.
Kurwa, one są zjarane, wykrzyknik, wykrzyknik, wykrzyknik.
Chociaż wie, każdy facet wie, jak robić loda, bo wie po
Ej, tak się napizgałam.
No tak,
sobie, no.
Dosłownie tak się napizgałam.
no, ale nie będę mówił, no, nie będę mówił, kurwa, szkoda gadać.
A.
Ja pierdolę.
Ej, ty naprawdę nalizałeś się z transem?
Nie.
Oj, to prawda akurat.
To prawda.
To jest
Nie, no kurwa,
Prawda?
100% prawda.
Przecież ci to pokazywałam.
to jest takie... Ja
To agrosy robił.
pierdolę. Nie no, ty piara normalnie była laską.
Pokazywałam ci to.
Ta typiara, no.
Nie widać.
Ej,
Ja pierdolę,
Ale stary, jeden
mogę to zobaczyć? Ktoś mi to pokaże?
to jest takie forsowane głupoty.
skok w bok, jaki problem, tak szczerze.
To jest
Zaraz.
Po prostu się nadziałeś, no nie wiem.
tak... Nie ma opcji, dotykałem nawet.
Ja bym tak chciała to zobaczyć. Ja...
Sprawdzałem, czy ma dika. Nie, no nie.
Sprawdzałeś? A to by było, jakbyś sprawdzał i się przekonał, że tak.
Nie. A to... O kurwa, masz większego!
A to by nawet nie pamiętał. Tak szczerze, nic byś nie pamiętał.
A przyznałbyś się do tego, gdyby miała chuja?
No, ja bym bekę z tego pocisnął bardziej. Jakbym wiedział, że na... Ja się już całowałem z facetem.
Kończ streama i kasuj kanał.
Ale to wiesz, to tak...
A nie, to tak szczerze.
Tak, ja jak miałem 15 lat, to pierwszy raz przelizałem się z facetem, tak for fun najebany byłem.
Mądrze powiedziane.
Nie, co ty pierdolisz?
No, a w sumie kiedyś na imprezie było
Zrobiłeś to?
A ty tak zrobiłeś?
wyzwanie, żebym się miał przylizać z takim ziomkiem moim i się przelizaliśmy, jeszcze gruba była, w sensie moja koleżanka.
A to jakbyś z facetem się przelizał tak.
I w trójkę się lizaliśmy jednocześnie.
Ale to nie, no grubo to za problem, tak szczerze. No trudno.
Gruba jak normalna dziewczyna, serio.
No tak.
No.
A wy mówicie o jakiejś konkretnej, czy...
Nie, po prostu nie. Gruba to jest normalna dziewczyna. No, ktoś ma więcej wagi, no jaki problem?
Ej, Pewor był? Nie, no ktoś powiedział.
Nie było.
Nie, nikt nie powiedział. Nikt nie powiedział. A może?
Nie, no
Nie, no nie
Nie, na pewno nie,
nie mów, nie mów, że
powiedziałam.
na pewno nie, na pewno nie, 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 na pewno nie.
powiedziałaś, no.
Nie, my na pewno nie.
Sorry, sorry Twitch,
Ile tych dysków kupić? Dwa? Dwa, nie? Dwa.
Dwa piwka, no. Sorry Twitch, sorry Twitch. Kurwa, ja po tym chyba dostałem bana, coś czuję.
Ta w środku mówiła. Co kurwa?
Na pewno nie, na pewno nie mówiłam.
Nie, na pewno nie, na pewno
Na
Sorry, sorry, sorry,
nikt tak nie powiedział. Nie, nie, na 100%
1000% tak ja nie...
sorry Twitch.
nikt tak nie powiedział.
Nie, ja na 1000% tak nie powiedziałam. Na 1000.
Sorry Twitch, dobra, okej, sorry Twitch.
Na 1000% tak nie powiedziałam.
Okej, dobra, sorry, sorry. Jeśli było, no to...
Ale nie, bo my siedziałyśmy, dosłownie nie, jak to,
My siedziałyśmy i
Może nie
nie, jak to mówiłeś,
nie!
chodziło o to.
my siedziałyśmy i się na siebie patrzyłyśmy tak o.
Tak. I mówiłyśmy tak. <laughs>
Więc nie, myślę, że nie. Nie, kurwa. Na Oruni Górnej Panie też usługują? A skąd to kurwa ktoś wie, że to Orunia Górna?
Nic nie dostajesz? Nie no, git, git, git.
Troll, troll.
Wracając, bo rozmawialiśmy o tym, co trenujesz i nie dokończyłeś w końcu.
O kurwa, ale ty wracasz do takiej przeszłości dalekiej.
No tak, ja bardzo lubię, jak dziewczyna coś trenuje w życiu.
No, dobrze. A ty się...
Co aktualnie trenujesz?
Chodzę na siłownię.
Nie chodzisz kurwa na siłownię.
Byłam na siłowni 2 miesiące temu. Chodzę na siłownię regularnie.
Co 2 miesiące?
<laughs> Tak.
Ta, no.
Regularnie co 2 miesiące, kurwa. Wiecie co?
Opłaca ci się kartę kupować?
Nie kupuję karnetu, kupuję wejściówki.
No to serio? O nie.
Nie, no nie chodzę na siłownię co 2 tygodnie, co 2 miesiące chodziłam jakby...
Kiedyś.
Tak, a teraz ewentualnie robię jakieś ćwiczenia na sali, wiesz, takie z hantlami czy coś.
Ale gdzie na sali? Na siłowni?
Nie. W moim studiu.
W jakim twoim studiu?
Ej, jakim moim studiu?
Nie no, ja chcę się dowiedzieć, no.
Ej, bo ja zapomniałam ja po prostu zapomniałam powiedzieć, że lubię tańczyć, tak?
A, okej. No, ty tańczysz, okej.
No.
Na co dzień, tak? Ile razy w tygodniu?
No.
Czasem.
3, 4.
No co ty pierdolisz? Przestań kłamać.
No ale kurwa, ale co ty pierdolisz?
Ale pole dance?
Nie, nie. Chodzę dosłownie we wtorki 2 godziny i w poniedziałki 2 godziny.
Ale jakaś salsa czy co?
A dzisiaj byłaś?
Nie, dzisiaj kurwa nie byłam, no bo kurwa robię to.
A dzisiaj jest poniedziałek.
No ale jutro idę w środę wtedy za to. Bo muszę wyrobić karnet, bo tam jest.
Jak ona naćpana 7 dni w tygodniu.
Te komentarze są piękne.